Jezus powiedział do swoich uczniów: Ja jestem prawdziwym krzewem winnym, a Ojciec mój jest tym, który go uprawia. Każdą latorośl, która nie przynosi we mnie owocu, odcina, a każdą, która przynosi owoc, oczyszcza, aby przynosiła owoc obfitszy. Wy już jesteście czyści dzięki słowu, które wypowiedziałem do was. Trwajcie we mnie, a ja w was trwać będę. Podobnie jak latorośl nie może przynosić owocu sama z siebie, jeżeli nie trwa w winnym krzewie, tak samo i wy, jeżeli we mnie trwać nie będziecie. Ja jestem krzewem winnym, wy latoroślami. Kto trwa we mnie, a ja w nim, ten przynosi owoc obfity, ponieważ beze mnie nic nie możecie uczynić. Ten, kto nie trwa we mnie, zostanie wyrzucony jak winna latorośl i uschnie. Potem ją zbierają i wrzucają w ogień i płonie. Jeżeli we mnie trwać będziecie, a słowa moje w was, to proście o cokolwiek chcecie, a to wam się spełni. Ojciec mój przez to dozna chwały, że owoc obfity przyniesiecie i staniecie się moimi uczniami. Ewangelia dzisiejszej niedzieli ukazuje nam obraz winnicy, ukazuje nam obraz winnego krzewu, obraz Kościoła. Chrystus jako głowa Kościoła, a my jako mistyczne ciało Chrystusa. Każdy z nas tak bardzo ważny, tak potrzebny, tak bardzo umiłowany przez Boga. Jednakże właśnie bycie chrześcijaninem, trwanie w Kościele wymaga od nas poświęcenia, wymaga miłości, wymaga czegoś więcej niż tylko przyzwyczajenie i tradycja.
Chrystus mówi do nas: ja jestem prawdziwym krzewem winnym, wy latoroślami. I następnie mówi Chrystus, że kto trwa w nim, ten przynosi owoc. Ten czasownik trwać w tym fragmencie występuje wiele razy. Możemy sobie zadać pytanie, czy ja trwam w Chrystusie? Czy ja trwam w Chrystusie? A trwać w Chrystusie to realizować Jego wolę w swoim życiu, to karmić się komunią, to przystępować do sakramentów, to nawracać się każdego dnia zaczynając od nowa, to dawać świadectwo o Nim, to żyć Jego Słowem, by to właśnie Słowo Chrystusa w nas mogło stawać się życiem, mogło dawać życie też innym, którzy jeszcze Chrystusa nie znają. Trwać w Chrystusie to być w stanie łaski uświęcającej, to wypełniać to wszystko, czego Chrystus od nas oczekuje. Trwać to też modlić się, modlić się sercem, przylgnąć do Chrystusa w każdej chwili życia, w każdym momencie życia, w każdym czasie. Trwać w Chrystusie to też być wiernym Kościołowi. Dla mnie dzisiaj to ma taki bardzo mocny akcent. Wierność Kościołowi. Wierność Chrystusowi poprzez wierność Kościołowi. Poprzez autentyczną miłość do Kościoła. Miłość posuniętą aż do rezygnacji z siebie, do oddania życia. I druga taka rzecz właśnie, to kto trwa, Chrystus obiecuje, mówi nam, ten przynosi owoc. Tylko to autentyczne trwanie w miłości, trwanie w miłości wobec Chrystusa, wobec Kościoła sprawia, że my przynosimy owoc. I jeszcze jedna rzecz, która tutaj zwraca moją uwagę dzisiaj w tym Bożym Słowie. Jeżeli we mnie trwać będziecie, a słowa moje w was, to proście o cokolwiek chcecie, a to wam się spełni. I tak myślę właśnie, że jeżeli trwam w Chrystusie, trwam w wierności Jego Słowu, karmię się Jego ciałem, przylgnę do Niego w modlitwie, pragnę wypełniać Jego wolę, to wówczas Te moje pragnienia, ta moja modlitwa prośby, ona nie jest niczym innym jak tym samym, czego pragnie Bóg. Bo przecież jeżeli to moje serce jest przy Jego sercu, jest z Jego sercem tak mocno związane, to ono nie może już pragnąć czegoś, czego nie pragnie ten, którego kocham. Te nasze pragnienia wówczas są tak bardzo zjednoczone, tak bardzo spójne. Właśnie. I myślę, że tego życzę i sobie, i wam wszystkim, byśmy potrafili trwać w Chrystusie, a trwać właśnie poprzez sakramenty, poprzez życie w łasce, poprzez codzienne nawracanie się, poprzez autentyczną modlitwę, poprzez słuchanie Jego słowa i wypełnianie je, poprzez autentyczną miłość, świadectwo życia, tego, że ja kocham Chrystusa, kocham Kościół i rzeczywiście jestem odpowiedzialna za Niego. A wtedy przyniesiemy owoc obfity, owoc miłości. I tą miłością będziemy też mogli dzielić się z innymi, by ich do Kościoła zaprosić, by ich zaprosić do relacji z Chrystusem. I też to trwanie właśnie, ten owoc, który przynosimy, spowoduje też to, że my będziemy pragnąć tego, czego pragnie Bóg. Że te nasze pragnienia będą tak bardzo, bardzo Boże. I niech tak się stanie. Amen.